Jest poniedziałek, dwudziestego grudnia. Czasem szarość i zwyczajność naszych dni nagle rozbłyska niespodziewanym światłem z powodu zmiany, która nadchodzi. Przypomnij sobie jakiś moment zaskoczenia w twoim życiu. To mógł być sukces w pracy lub szkole, spotkanie z kimś od dawna oczekiwanym lub wyznanie miłości. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Łukasza.
Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei, zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida. A dziewicy było na imię Maryja. Anioł wszedł do niej i rzekł: Bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca.
Na to Maryja rzekła do anioła: Jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja, Elżbieta, poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, która uchodzi za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł.
Bywa, że monotonia życia, ciągle powtarzające się problemy, trudności w relacjach z najbliższymi odbierają nam wiarę w samych siebie, zamykają nas na marzenia o pięknie i wielkości. Podobnie jak w Maryi, w dzisiejszej Ewangelii nagłe anielskie pozdrowienie powoduje w nas zmieszanie i niedowierzanie. Co w twoim życiu mogło być takim spotkaniem? Nie bój się, Maryjo. Znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Te słowa skierowane są do nas wszystkich. My wszyscy, pomimo lęku, w głębi serca nosimy Bożą obietnicę łaski, nadzieję na piękne i dobre rzeczy oraz pragnienie szczęścia. O jakich wielkich, pięknych i dobrych rzeczach boisz się marzyć?
Boża obietnica to nie tylko słowa. Bóg chętnie potwierdza swoje słowa czynami. Dla Maryi takim Bożym potwierdzeniem była radosna nowina o świętej Elżbiecie. Jakie wielkie i drobne wydarzenia z Twojego życia lub z życia Twoich bliskich mogłyby świadczyć o Bogu, który dotrzymuje swojej obietnicy?
Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei, zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida. A dziewicy było na imię Maryja. Anioł wszedł do niej i rzekł: Bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: Jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja, Elżbieta, poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, która uchodzi za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego.
Na to rzekła Maryja: Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł.
Odpowiedzią Maryi na spotkanie z aniołem były słowa: Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Spróbuj szczerze odpowiedzieć Bogu własnymi słowami na to wszystko, co wydarzyło się podczas tej modlitwy.
Archanioł Boży Gabryel posłan do Panny Maryi z majestatu Trójcy Świętej tak sprawował poselstwo k niej. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan jest z Tobą, to rzecz pewna.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
I
Amen.
Panna się wielce zdumiała z poselstwa, które słyszała. Pokorniuchno się skłoniła, jako Panna świątobliwa. Zasmuciła się z tej mowy, nic nie rzekła aniołowi.